Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Partii z Jarem. Dzisiaj przeanalizujemy sobie partyjkę, która była na 10 plus 0, rozegrana Chess.com, jest zawodnikiem Mahdi Pourazar z Iranu. Zobaczmy, co się w tej partii działo, bo była to ciekawa rozgrywka. Poszło D4, D5. Ostatnio lubię sobie wrócić do partii słowiańskiej. Tutaj troszkę nietypowy wariant, ponieważ przeciwnik wychodzi sobie gońcem na G5. Zazwyczaj w tych strukturach najpierw wyprowadzamy skoczki, natomiast przeciwnik gdzieś tam liczy na to, że będę miał problem z moim pionem E7, nie będę mógł tak łatwo ustawić sobie mojego domku przez pchnięcie piona na E6. No i co? Przeciwnik gra sobie przez C3, też się na spokojnie ustawia. Ja wyprowadzam białopolowego gońca, który w tych strukturach często jest taki, no ciężko coś z nim zrobić, jeżeli zamknę sobie tą strukturę pionową. Przeciwnik wychodzi skoczkiem do gry, ja wyganiam tego gońca, stwierdziłem, że teoretycznie pewnie mógłbym nawet grać przez G5, ale na razie po prostu stwierdziłem, że wygonię go, a jednocześnie zrobię sobie lufcik dla mojego gońca. I dalej wchodzę skoczkiem do gry. Ten skoczek przydaje się właśnie na D7 z racji tego, że jeżeli zejdę hetmanem, będę mógł kiedyś dążyć do posunięcia E5, które w tych pozycjach bardzo często sprawia, że czarne mogą się przebijać i liczyć na coś więcej. Więc przeciwnik no, też próbuje walczyć o centrum. Posunięcie F3, żeby dojść do posunięcia E4 w przyszłości. No i widziałem to, więc postanowiłem też walczyć o centrum. Skoczek na F6 walczy o pole E4. Przeciwnik wychodzi hetmanem. Ja oczywiście muszę skontrować moim hetmanem, bo jak nie, no to spadnie mi punkt na B7 i będzie niedobrze. No i co? I zobacz, stwierdziłem, jakby wybijał, no to po prostu mogę albo wybijać skoczkiem, mogę nawet odbijać pionem i mam wtedy otwartą linię dla wieży kosztem zepsutej struktury pionowej. No można też tak, w każdym razie nie poszło bicie. Przeciwnik cofnął się gońcem, chce gdzieś tam na radarze mieć mojego hetmana. No to ja teraz na spokojnie, na luziku, na chillu gram E6, żeby wyprowadzić gońca, zrobić roszadkę i kulturalnie grać w szachy. Przeciwnik zagrał przez G3, chce tego gońca, widzi, że na razie nie jest w stanie doprowadzić do E4, więc chce może wyprowadzić gońca na G2. Ja wyprowadziłem właśnie mojego gońca na G7, tak jak wcześniej zapowiadałem, przeciwnik wyprowadza swojego gońca. No i lecimy, roszadka i teraz przeciwnik doszedł do E4. Przygotował sobie skoczkiem, gońcem i pioneczkiem to E4, ale ja stwierdziłem, że ok, ja po prostu sobie wybiję i na bitkę odejdę gońcem.
Jest spoko, nie mogę tego odbić na ten moment, ale silniczek pokazuje, że nawet mam troszkę przyjemniejszą pozę. Zrobiłem już roszadę, a jak u przeciwnika król jest w centrum, to trzeba mieć na uwadze, że to jednak jest pewien problem. W takich pozycjach długa roszada, no troszkę nie za bardzo, bo te białe pola mogą być problematyczne, a do krótkiej roszady jeszcze przynajmniej dwa posunięcia są potrzebne przeciwnikowi. No i co? Przeciwnik właśnie wyprowadza skoczka, żeby tą roszadkę zrobić. Ja wchodzę sobie moim skoczkiem na G4. Stwierdziłem, że bardzo chętnie bym się pozbył jego gońca, bo wtedy mogą być prześwity gdzieś tam po tych czarnych polach i może moim gońcem będę mógł wkroczyć do akcji. Przeciwnik zrobił roszadę, ja wybiłem tego gońca faktycznie, z czego się ucieszyłem. No i co mógł robić innego? Mógł pewnie grać w ten sposób, ale no to zostaje król w centrum, tak? Albo musi iść w długą. Ja przy partii liczyłem, że on się cofnie tym gońcem na G1. I w sumie stwierdziłem, że no dobra, to ja wprowadzę mojego gońca i gramy dalej, nie? No ale przeciwnik dał mi tego gońca wybić i teraz stwierdziłem, że okej, zobaczmy, jest król, jest wieża i po tej przekątnej faktycznie mogą być przeciągi, a dodatkowo jeżeli wjadę gońcem na G5, to będzie wisiał jego skoczek. Więc poszedł goniec G5, bardzo według mnie naturalne posunięcie, ale no, Kompek mówi, że nie jest to najlepsze podejście. No dla mnie było ok. Przeciwnik oczywiście to mi daje, mi blokuje przez skoczka F4, ale to mi jakoś nie przeszkadza, bo zagrałem sobie już teraz E5, o którym mówiłem. Jest tu skoczek na jakieś takie bicia, ja wchodzę skoczkiem moim do gry. Robi się bardzo ciekawie, ponieważ teraz mogę nawet wybijać, wchodzić na jakieś, nie wiem, jak przeciwnik by zagrał jakiś głupi ruch, to mogę wchodzić nawet tak, zdobywam tą wieżę, jest spoko. No ale stwierdziłem, że co? Zagrałem E5, ale przeciwnik, dobra, widzi, że mam tego hetmana, który zerka na wieżę na króla, no to się go pozbywa. I zagrał posunięcie hetman B6, ja wybiłem, tak jak mówiłem wcześniej, żeby moją wieżę otworzyć do ataku. No i co? Przeciwnik przerzucił sobie skoczka. Okazuje się, że to być dużym, no to po prostu jest duży błąd, tak? No bo zobaczmy, że skoczek wisi. Jeżeli wybije, no to to, co mówiłem wcześniej, czyli wchodzę skoczkiem do akcji. A jeżeli no nie wybije, no to musi odejść gdzieś swoim skoczkiem. Odejście tu raczej kiepskie, wchodzę gońcem. No tak naprawdę nie ma za dużo dobrych ruchów, tak? No Kompek mówi, że coś tutaj ratowało, aż zerknę sobie, co podpowiada. Goniec H3 ratowało, czyli oddanie skoczka za odbicie mojego. A nie, nawet nie za odbicie skoczka, co to jest? Najpierw pion. Aha, jak odchodzę gońcem, to teraz. Wow, to bardzo ciężki wariant do znalezienia przy partii.
No i co? No i finalnie zdecydował się przeciwnik odejść tym skoczkiem, no ale to już daje mi, bo gdybym wybił, no to jest ok. Gramy sobie w szachy, przeciwnik zaraz sobie otworzy tą linię, będzie atakował po linii D mojego skoczka, ale ja stwierdziłem, że jest to związanie, ja je wykorzystam, zagrałem gońcem na E3, wspaniałe posunięcie według Chess.coma. No i co? Przeciwnik odchodzi królem, ja wybiłem tą wieżę i mamy taką pozycyjkę, gdzie mam jakość więcej. No i co? Muszę to tylko zrealizować, a to nie jest takie wcale hop-siup często. Przeciwnik idzie królem do akcji, ja gram sobie przez F5. Stwierdziłem, że bardzo chciałem mieć tę wieżę otwarte, więc będę chciał jakoś do tego doprowadzić. Przerzut skoczka, ja postanowiłem wybić, odbitka tylko wchodzi w grę tak naprawdę pionem, no bo na króla mam jakieś szachy z osłony, więc przeciwnik odbił pionem i teraz stwierdziłem, że kontruję to centrum silne przeciwnika posunięciem C5. Zauważmy, że na wybicie znowu skoczek wchodzi do gry, a jeżeli przeciwnik nie wybije, tylko przepcha, tak jak poszło w partii, no to zobaczmy, pozycja już jest na minus 4 oceniana przez silniczek, bo ja gram sobie koniem na F6, będzie wisiał ten pion, a na jakieś bicia będzie wisiał ten pion, na przepchnięcia też wisi ten pion z D5, także no, po prostu pozycja sama się zaczyna grać. Wieża wchodzi do akcji, ja wybiłem, bicie, bicie. No i mamy taką pozycyjkę, gdzie mam jakość więcej, ale ten pionek D6, czy D5, w przyszłości może D6, nie jest taki łatwy do zatrzymania. Gdybym zagrał sobie wieżyczką tak, no to okazuje się, że nie mam jak zdobyć za bardzo tego skoczka. Przeciwnik może gdzieś się rozpędzać tutaj na skrzydle. Troszkę się tego bałem, więc stwierdziłem, że chcę się pozbyć skoczka z E4. Wybiłem. No i gramy sobie coś takiego. Komputerek się nie zgodzi, ale ja stwierdziłem, że im mniej jakby figur, tym ta moja przewaga jakości będzie bardziej widoczna. Zatamowałem tego piona na... No pion z D5 się nie może ruszyć, bo tu moją wieżyczką się na D6 ustawiłem. Piony idą do akcji. Teraz bardzo ważne posunięcie, przyszedłem sobie wieżą, atakuję jego pioneczka. On chce kontrować na moim pioneczku C5, ale ja sobie, no bo zobaczmy, że gdybym zagrał coś takiego i przeciwnik by wszedł mi na C5, to okazuje się, że ja nie mogę za bardzo tutaj szarżować, a może mogę, bo jeżeli zagram coś głupiego, to po prostu podwalam szacha na F8 i okazuje się, że odchodzę, ale te figurki przeciwnika są bardzo dobrze skoordynowane, mogę tutaj jeszcze pocierpieć. Gdzieś tam król wejdzie do akcji, jest problem. Więc zdecydowałem się zabezpieczyć posunięciem B6 i teraz przerzucam się. Oczywiście teraz grozi wybicie piona, bo jest związanie, grozi wybicie piona na D5, przeciwnik odchodzi królem. Ja się przerzucam, troszkę manewrujemy. No i co? Podchodzę królem do akcji.
Wybijam sobie te pioneczki, które przeciwnik ma niebronione. No i idę dalej, tak? No, troszkę się bałem gdzieś tam na jakiś wjazdów tą wieżą, no ale mówię, liczę, liczę, nic konkretnego nie ma, to chyba mogę tak grać. Zasadziłem się na kolejnego pioneczka. Przeciwnik atakuje, ja sobie odchodzę. No i teraz liczyłem na to, oczywiście takie odejścia są mega lipne, no bo po prostu forsownie, wow, co ja mogę? Aha, mogę po prostu zbić, to nie jest takie dobre. Ale jakichś tych szachów z odsłony troszkę się, nie ukrywam, bałem, że po odejściu tą wieżą gdzieś może być kiedyś problem. Co tu jest takie dobre? Co tu jest takie dobre? Król B. Wow. No to nieźle. Tego bym nie przypuszczał, że król B5 jest tutaj takie dobre. No ale ja odszedłem sobie królem na G4 spokojnie, bo zauważmy, że teraz nie ma jak za bardzo dać mi szacha, a ja zaraz zdobędę pioneczka z G3. Jeszcze wcześniej nie pozwalam mu odbić wieżą z kontrolą linii G. I jak przeciwnik idzie dalej, ja wybijam. I teraz bardzo kluczowe, bo gdybym szedł sobie jakimś takim normalnym trybem, no to jeszcze jest trochę gry. Ale, żeby oczywiście zejść z tego związania. Ale jeżeli mój przeciwnik no, ma króla po prostu na czwartej linii tak niebronionego, to aż się prosi, żeby najpierw dać szacha, a później wejść królem, znaczy królem, wieżą na G4, ponieważ wisi goniec z G6 i okazuje się, że nie ma za bardzo jak nim odchodzić. I zagraliśmy sobie jeszcze troszkę posunięć. No teraz jak zdobyłem gońca, wymieniłem wieżę, szach, wybijam pioneczka i to jest technicznie bardzo prosto wygrana końcóweczka, ponieważ mój pion z linii H będzie naparzał do pola przemiany, a ten pioneczek zawsze będzie zatrzymany przez wieżę. I tak też się partia skończyła, ponieważ zagrałem wieżą na D3, przeciwnik podszedł jeszcze królem, żeby bronić piona, ale ja to po prostu zagrałem dalej pionem na H4 i przeciwnik jakby szedł w ten sposób, to po prostu na dorobienie jest bicie, bicie, dorabiam hetmana i partię wygrywam. Także cóż, z partyjki jestem raczej zadowolony, jeśli chodzi o to, jak przebiegała. Tutaj bardzo fajny motyw wypatrzyłem z tym gońcem E3, dzięki czemu zdobyłem jakoś i partyjka już sama się później dobrze układała. A przeciwnik grał bardzo szybko, bo zobaczmy, że to jest posunięcie, moi drodzy, 18, a przeciwnik zużył niecałą minutę na zegarze. Tutaj myślę, że jednak błąd tego, że zarządzał czasem zbyt po prostu pochopnie, za szybko decydował i dograł się po prostu przegranej pozy. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to poproszę o łapeczkę w górę, subika. Dzięki za oglądanie. Bardzo mi miło, jak ktoś właśnie ogląda, pisze komentarze i no jak się podoba. Także dzięki jeszcze raz, kłaniam się nisko, do następnego razu. Pa, pa.